Hej, cześć, witam was z tej strony, to jest Barbarian, a wyglądacie kieszonkowy przegląd gier, tak, dokładnie. Gra, w której wcielamy się w muzycznego Barbariana, czyli ziomka z tym czymś, co widzicie tutaj w sumie na ekranie. Tak, nawet możemy poruszać jego ustami, popatrzcie, o, jaki zdziwiony, o, jest taki, a tutaj taki zły, a tutaj, nie wiem, co tu jeszcze można zrobić, co tu jeszcze można jakieś jeszcze, o, zdziwiony, to już mówiłem, dobra, możemy też obracać, bardzo fajne, interaktywne menu, naprawdę, znaczy, no bardzo fajne, bardzo fajne, nie da się powiedzenia. Klikamy play, no i co nam się pokazuje? Możemy wybrać sobie oczywiście nasze konto, ja mam piątą z 20 fal, zaliczoną tak naprawdę. Gra ma, od razu wam powiem, fajną oprawę dźwiękową, naprawdę. Naprawdę podoba mi się i to, jak gra jest... Co gra ma w sobie, mi się podoba, naprawdę. Ja wam zresztą to za chwilę pokażę. Tą grę poleciła moja siostra, więc dziękuję ci bardzo. Oczywiście możemy kupować sobie upgrade'y do naszych sprzymierzeńców, którzy będą za nami chodzić. Za chwilę zobaczycie, o co chodzi. Do naszego Heroesa, czyli do tego Barbariana, który gra na aksie, jak to się nazywa? Nie na kilofie, tylko na... Nie pamiętam, jak to się nazywa po prostu. Może trochę podgłośnię grę. I do naszego miasta możemy nawet upgrade'ować nasze miasto. Możemy kupować przyjaciół. Nie wiem, o co chodzi. Pay some of town shops to stay open and help you win the fight. Aha, czyli możemy zapłacić, żeby niektóre sklepy zostały otwarte i pomogły pokonać mi wrogów, albo pokonać mi w walce, pomóc mi w walce, nie pokonać. Klikamy buy, czemu nie, plus 50 drop rate, super, przyda się, naprawdę się przyda. Klikamy play i zobaczymy, co to będzie. Klikniemy sobie może, wiecie, to morning, żeby pokazać, jak to wygląda, bo ona niestety na tym późniejszym levelu jeszcze nie daje rady. No ale dobra, niech będzie, że daje radę, ok? Tak. Gra ma genialną oprawę dźwiękową. Posłuchajcie tylko tego, posłuchajcie, poczekajcie, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Dobra, koniec. Wezwał trzech, czterech członków, trzech, znaczy dwóch, znaczy to, co tam cisnąłem, to wezwał po prostu zwyczajnie. Możemy jeszcze jednego sobie wezwać, czemu nie? Jeszcze to starczy pieniążków. I naszym oczom ukazują się teraz wrogowie, których musimy rozwalić. Oni strzelają do nas jakimiś czerwonymi kulkami, a my musimy po prostu zapobiec jego atakom, ich atakom i tyle. Mamy do dyspozycji tych właśnie ziomków, którzy tutaj widzicie. Jest jeden mag, jest mag, jest druid, czyli taki ktoś, kto leczy, mogę tak to powiedzieć, według mnie tak by to wyglądało. I są łucznicy. Potem odblokowujemy nowe postacie.
Ale według mnie łucznicy spisują się tutaj chyba najlepiej, wiecie? No popatrzcie tylko, jak oni nawalają, popatrzcie tylko, jak oni strzelają tych potworów. Oni nawet nie zdążą wystrzelić swojego pocisku, oni już są zabici pod te potwory, no po prostu zwyczajnie. Z levelu na level, z poziomu na poziom wychodzą coraz trudniejsze potwory. Oczywiście na samym końcu jest boss, jak to w każdej grze bywa. Tak jak widzicie, już to jest cięższy potwór, który strzela większymi kulkami, które zadają nam o wiele, wiele, wiele więcej obrażeń i mogło zabić naszego stworka bodajże na 3 hity. Więc to jest dosyć dobre. Nasz ziomek, znaczy ta kolesiuwa, która leczy, ona leczy tylko wtedy, kiedy stoimy w miejscu, więc musimy stać nieruchomo, żeby ona nas leczyła zwyczajnie, tak. Nie może uleczyć nam każdego, oprócz siebie samej. Nie wiem, czy można to jakoś ulepszyć, żeby potem mogła też leczyć siebie, ale wątpię w to, że tak wam szczerze powiem, wiecie? Gra jest też banalnie prosta, chociaż jest trudna, tak wam powiem, co jest takim trochę paradoksem, bo jednak wydaje się prosta. Ja myślałem, że ta gra jest prosta na samym początku, jak wszedłem do tej gry, myślałem, że będzie prosta, że będzie takie, nie, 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 co ty, wystarczy biegać, tylko unikać pocisków, a tu jak ich wyjdzie już naprawdę sporo, tych potworków, to naprawdę potem już zaczyna się robić ostro i naprawdę są problemy, bo żeby unikać tych wszystkich pocisków. Do tego jak skończą nam się nuty, czyli tutaj te nuty, które widzicie w tym rogu, wtedy po prostu mamy przerąbane, naprawdę, bo już wtedy ani nie zrobimy żadnego niczego, żadnej jednostki, ani my sami nie możemy atakować, ponieważ ten Barbarian atakować nie potrafi, on tylko potrafi grać na tej swojej broni. Możemy też używać buffów, jest buff na atak, jest buff na bieganie, jest buff na heala, znaczy nie na heala, Jezu, co ja gadam, właśnie straciłem jednostkę, albowiem moją druidkę. Jest buff na obronę, jeżeli to użyję, to wtedy będzie absorbowało to więcej obrażeń, tarcza będzie absorbowała więcej obrażeń po prostu i będzie zadawało nam o wiele, wiele mniej. Co jest wielkim plusem, tak, dokładnie. O, tutaj nawet rybka siedzi, ja nie mogę, ty popatrzcie, siedzi sobie ziomek i łowi ryby i daje nam nuty. Albo w sumie ryby, co daje nam nuty, tak naprawdę. Nie jest źle, dobra jest, to jest bardzo dobre, tak. Użyjmy sobie może jakiegoś buffa na przykład na speeda, pokażę wam, jak to działa, teraz będziemy ponownie biegać szybciej, no i biegamy szybciej, tak jak zresztą widzicie. No nie powiecie mi, że gra wygląda dennie, bo wygląda naprawdę fajnie. No kurde, za chwilę znowu zginę, uleczę sobie się trochę, czekajcie. Uleczę się trochę, dawaj, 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 lecz, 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 albo najpierw pieniążki, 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 ile pieniążków? 450 pieniążków, Jezu! Ile tego leci? Więcej niż wcześniej, bo upgrade'owałem. O nie, biją mi kryształ. Ogólnie do naszej obrony został oddany nam kryształ, który musimy obronić przed najazdem orków, albo cholera wie, co to jest tak naprawdę. I musimy ich wszystkich rozwalić i właśnie to zrobiłem, jestem super genialny. Zostały jeszcze dwie fale do bossów, niestety ja ginąłem na szóstej fali, ponieważ tam już wychodzą naprawdę dobre potwory, które naprawdę sporo trzeba bić, żeby rozwalić, dlatego pozbieram sobie trochę kasy i najadę ich moim wojskiem, które będzie już upgrade'owane. Nie wiedziałem, co powiedzieć, więc powiedziałem to, co powiedziałem. Cii, tego nie było. Okej, jest dobrze. Jest dobrze, jest idealnie, jest gites majonezik.
Lecimy dalej. Ja na bossa użyję oczywiście buffa do Strange'a, do ataku, wiecie. Czekajcie, uleczę się trochę. Dawaj, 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 dawaj. Nie zaatakuję, zaatakuję. Kurde, o, dobra, wziął chyba atak. Dawaj jeszcze jednego, dawaj jeszcze jedną druidkę, czy whatever, jak mogę tokolwiek nazwać, nie wiem. Wow, jak oni biją, jak oni biją. Ten mag w sumie tutaj dużo nie robi, ale jednak jak już podejdę trochę bliżej wroga, to jednak jest genialny, bo mag robi taką jakby takie coś na ziemi, patrzcie, takie coś na ziemi, co nie? Ja nie wiem, co to robi, ale to wybucha. I zadaje dużo obrażeń. Tyle samo, co na przykład dwóch archerów, prawda? Więc nie jest to złe, jest to genialne, jest to superanckie. A, kurde! Jak mnie biją! Czekajcie, czekajcie, muszę się uleczyć, żeby nie stracić. Oni ogólnie mogą też awansować. Awanse oczywiście dają więcej damage'a. I wszystko inne. O kurde, właśnie zginął mi mój mag. Właśnie zginął mi mag. Kupię sobie może łucznika do tego. I pójdziemy trochę tutaj, żeby rozwalić. O kurde, idzie. To jest dobry ziomek, on szarżuje, on szarżuje. On szarżuje, on mocno szarżuje. Czekajcie, ja użyję tej aury tego czegoś. Oczywiście te wszystkie aury możemy ulepszyć sobie w naszym sklepie. No i zabił mi niestety łucznika. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze jednego mi wezmie, ma 72 dwie nuty jeszcze. Tutaj wypadły nowe. Więc jest gites, jest majonezik, jest superancko. Idą tam jeszcze, kurde, jeden jest przy samym tym. Dawaj, dawaj na naszą aurę biegania i ciśniemy tam szybciutko. Jak widzicie, za każdym razem, kiedy użyję aury, muzyka przyspiesza, co dodaje takiego speedu do gry, możemy powiedzieć, takiego fajnego czegoś do gry po prostu zwyczajnie. Naprawdę fajnie to wygląda. Teraz będzie boss. Teraz będzie boss, boss jest ogromny. Weźmy, uleczmy się może troszeczkę. I dawaj to o. On wypuszcza takie fale, które naprawdę dużo zadają dla naszych jednostek. W cholerę naprawdę zadają naszych jednostek niestety. Ale my damy radę. Kurde, o fuck! Czekajcie, uleczyć się, uleczyć się. A, nie mam mojego druida. Dobra, wiecie co, ja kupię sobie jeszcze jednego ziomka i wezmę, że do absorbowania tego damage'a, wtedy powinno być okej. O, fuck, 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 fuck. Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Najgorsze jest to, że zwykłe jednostki też idą. Mamy tutaj też żygacza, który spowalnia jednostki wroga, co jest bardzo pomysłowe. Dawaj, dawaj, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Dawaj, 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 dawaj. I biegniemy, biegniemy, biegniemy. O kurde, rozwalił mi jednostki. Lecimy, lecimy, szybko, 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 szybko. Atakujcie, atakujcie, atakujcie. Wszystko co popadnie, wszystko co popadnie, atakujcie. O, fuck. Już mało zostało, mało zostało. Come on, come on, come on, come on. Dobra, dobra. Jeszcze jednego sobie wezwę, żeby na wszelki wypadek było tak. Boom! O fuck, walnął pod siebie. Dobra, wygrałem. No i jest gites, podchodzimy, zbieramy pieniążki. I jest superancko. Ile kasy będzie? Ponad 1000, mamy 2000 pieniążków. Jest genialnie, jest super.
Okej, powinno być tutaj takie coś pasywne też, co leczy naszych... Że na koniec fali powinno być takie coś, co leczy naszych sprzymierzeńców i w ogóle nas samych. Ale niestety czegoś takiego nie ma. Tutaj już wychodzą o wiele lepsze potwory, wychodzą tylko te potwory, które nie schodzą na hita praktycznie. A jeszcze do tego dochodzą nowe potwory, a jednak te też wychodzą. Ale dobra, dochodzą też nowe potwory, które za chwilę, mam nadzieję, że wam zaprezentuję. Za chwilę się pojawią, za chwileczkę, za chwileczunienkę. Za chwileczunienkę, o te! One są genialne, one tak szybko nawalają, one nie dość, że szybko nawalają, to jeszcze są bardzo mocne, bardzo silne i dużo, dużo zadają dla naszych ludzi. Kurde, właśnie straciłem jednego i dużo potrzeba, żeby ich zabić niestety. Dawaj, dawaj, dawaj. Mogłem się w sumie wziąć tą, którą leczy, ta, która leczy tak naprawdę. Uleczyłaby moje inne jednostki, no ale trudno. Już widzę, tutaj mam dwóch chyba na trzecim levelu albo na najwyższym levelu, ponieważ mają taką złotą obramówkę naokoło życia, co jest plus, wielki plus. Dobra, gramy póki nie przegram, nie ma bata, gramy póki nie przegram. Dajesz, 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 nie poddajesz. Czy przejdę tą rundę? Czy przejdę tą rundę? Mam nadzieję, że tak, mam nadzieję, że tak. Zabijaj, zabijaj, zabijaj. Kurde, jeden przeszedł, czekajcie, jeden przeszedł. Dawaj, dawaj. Speed, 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 speed. Ciśniemy, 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 ciśniemy. Giń, zasrańcu. Okej, zbieramy. Lecimy na nowych wrogów, lecimy na nowych wrogów. Ja jeszcze weźmę sobie aurę tutaj dobrego strzelania. <laughs> Więcej damage'a, aura, więcej damage'a, dobra. Zabijamy, zabijamy, zabijamy. Nie, kurde! Patrzcie, pół HP mi zjechał. Ja mam troszeczkę słabo upgrade'owanego tego mojego bohatera, niestety. A mam dobrze upgrade'owanych tych innych bohaterów, co jest wielkim plusem. Dawaj, atakujcie, atakujcie, atakujcie. Uwaga! Uwaga, lecą! Okej. A, kurde, dobra, jeden mi padł, niestety jeden mi padł. Dobra jest, tam widzę, jeszcze jeden poszedł. I to chyba będzie koniec fali. Dawaj, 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 dawaj. Nasz kryształ też oczywiście możemy ulepszyć, dodać mu trochę więcej życia. O, fuck, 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 się waliłem. Aaaa, dobra, kurde. Okej, zebrał, zebrał, dobra jest git. Mogę tutaj coś kupić może? Nie mogę, dobra. O, mam nowego maga mam odblokowanego, poczekajcie. Przyszedł nawet do mnie, popatrzcie, przyszedł do mnie mag. Co on robi? Za chwilę zobaczymy, co on robi, co on robi, co on robi, to jest ciekawe. Strzela. Strzela bzytem. Strzela i odpycha trochę wrogów. Czy to trzeba naprawdę blisko podejść, żeby on cokolwiek zrobił, czy co? On wolno strasznie atakuje z tego, co zauważyłem. Bardzo wolno atakuje. Albo w ogóle nie atakuje może. Nie wiem. O fuck, za chwilę zginiemy. Dawaj, dawaj mojego druida, dawaj, musimy się uleczyć troszeczkę. Jeszcze weźmiemy sobie to na wszelki wypadek. Możemy, znaczy dobra, nasz heroes, nasz bohater też ma jakąś tam moc, albowiem jest to moc, fuck, takie coś. Że on pycha wszystko i robi naszych wrogów takich, wiecie, zmęczonych albo takich, którzy po prostu stoją i gówno robią tak naprawdę. Kurde, widzę, że tam jeden podszedł do tego, do kryształu. Dawaj, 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 dawaj i tu na dodatek ten czerwony.
Ach, dobra, udało się, udało się, udało się. 2,5 tysiąca kasy zebraliśmy, co nie jest złym wynikiem, to jest naprawdę dobry wynik. Uleczmy się troszeczkę, kurde, no i zginęła, no i masz, no. Okej, dajesz, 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 dajesz. O, czy ten w ogóle, ten mag, to on w ogóle coś robi, czy on sobie tylko odpoczywa, bo ja nie jestem pewien już teraz. Fuck, rozwalili mi kryształ. Dobra, w takim razie koniec, na siódmej fali skończyłem. 2,5 tysiąca golda zdobyłem, jakby nie patrzeć, nawet prawie 3, jakby nie patrzeć też. Jakby już popatrzeć, to jest prawie 3. Naprawdę, jest dobrze. Jest dobrze, możemy teraz sobie kupić jakieś upgrade'y, ulepszyć naszych ludzi. Możemy zrobić wszystko, co nam się podoba. Nawet widzicie, to jest Meat Boy z Isaaciem. Jest tego dosyć sporo, sporo jednostek jest naprawdę. Więc no. Gra w sumie na tym właśnie polega, żeby bronić wioski przed najazdem orków albo cholera wie co to tam naprawdę najeżdża na to. I to chyba by było na tyle. Ja dla gry daję 10 punktów, bo jest genialna, mi się naprawdę spodobała. Bo grałem w sumie te 5 przechodziłem, te 5 pierwszych leveli przechodziłem chyba 4 razy musiałem zagrać, żeby przejść, bo trochę musiałem ulepszyć jednostek, ale to też dlatego, że grałem tak trochę biegając. Ale to nic, gra jest naprawdę genialna, ma fajną oprawę muzyczną, ma fajną oprawę dźwiękową, to właśnie wszystko powiedziałem, i graficzną, wszystko jest fajne, naprawdę podoba mi się ta gra. Jakby co, to link macie w opisie. Ja się z wami żegnam, na razie, cześć, pa, widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, to też zostawcie łapkę w górę i komentarz. Na razie, trzymajcie się, pa, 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 pa.